Czy podchodzisz do matury z matematyki w 2023 roku? Jeżeli tak, pokażę Ci najbardziej efektywne sposoby, w jaki możesz przygotować się do matury bez nudnych książek i bez nudnych korepetycji. Pomogłam już dziesiątkom tysięcy maturzystów zdać ich maturę z matematyki, a moje filmy na moim kanale na YouTube zostały wyświetlone ponad 4 miliony razy. Zobacz sam, co mówią uczniowie z poprzednich lat o moich metodach nauczania. Po moich kursach maturę zdaje 99% maturzystów, a średni wynik, z jakim zdają maturę, to 70% na poziomie podstawowym i aż 87% na poziomie rozszerzonym. Tak więc zapisz się już teraz na bezpłatny webinar, który poprowadzę, na którym dowiesz się, jakie są najlepsze sposoby nauki i przygotowania do matury z matematyki bez nudnych książek, bez korepetycji i bez podręczników.